Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z CaseHuga. Dzisiaj mamy dwa tysiące czterysta. No i dzisiaj lecimy z kolejną skrzyneczką. Kolejną skrzyneczką do testowania, jaką jest dzisiaj będzie ee, digielek za półtorej dolara. Ale zanim przejdziemy, standardowo klikamy tutaj plusik, wpisujemy kodzik ASAX, wtedy macie plus dziesięć procent na doładowanie, no i dwie darmowe skrzyneczki na start. Możecie wpłacić krypto, Skimpay, Giro, e, Google, gift cardy, credit card, czyli software Ideal. E, darmowe skrzynki, no tutaj są te bonus case'y, no i wood case'ik, pierwsza levelowa skrzynka, którą możecie otworzyć sobie raz na dwadzieścia cztery godziny, bo tyle się odnawia. No i tak, cashback, tyle ile wydajemy, razy jeden procent, to zbiera nam się tutaj postęp tego cashbacku. No i co? Let's go. Digielek. Co my tutaj mamy? No, Blazik. Za siedemset. Emerald. Jongar. Fennec Fox, Sunset Storm, Golden Koi. No, by siadło. Po pięć, czyli siedem pięćdziesiąt. Fast mode, let's go. Ok, siedem czterdzieści cztery. osiemdziesiąt cztery, no na razie na plusik. No i tutaj już minus. Dalej minus, dalej minus. Jeszcze dalej minus. Oj, digielek. Nie rób mi czegoś takiego. Sypnij. Coś fajnego. dziewięć dolarów, coś tam odzyskaliśmy. Dycha. Piątka. siedem dziewięćdziesiąt jeden. Come on. Sypnij. Przypomnę wam, że jest giveaway na rękawice za dwieście trzydzieści dolarów, także siedem i pół dolara wbijacie, czyli takie trzydzieści złotych wbijacie, no i możecie wygrać takie rękawiczki. Jest taka szansa. Oczywiście jak płacicie więcej, to macie większą szansę. No nie za kolorowo z tymi, z tym digielkiem jest. dwanaście. Mecha, no. Coś się ruszyło, ale tak nie za bardzo.
Come on. Light rail. Dobra. Tutaj nie sypię, może na Case Battle się sypnie. D S. Desert Eagle pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć dolarów. Trzech klasyczek. F pięć, dobra. Let's go. Stewie Force. No na razie nie jest za kolorowo. No, dyrektywa czterdzieści centów. Come on, sypnij. O, trik. G. Myślałem, że lepszy stan. Fenek przeleciał. Jeden taki fenek i G G. Praktycznie. Jakby to... O, dobra. Zbliżyliśmy się do Forsa. O, ten Printstream byłby nie za ciekawy. O, mamy przewagę. Meteorite. Spoko. Come on, sypnij mi. Tego Kumiko Dragon jakby dało. No nie za... Crimson, dzień dobry, w końcu. trzynaście dolców, dobra. Mamy przewagę ładną. Ładną przewagę mamy. Także teraz tylko czekać. O, trzy pięćdziesiąt, zarąbiście.
Także raczej mamy wygraną. Ale jeszcze może coś dropnąć. Zobaczymy. Mimo tego. Mecha Industries. Dobrze. U nich wystarczy by taki Deagle Print Stream. Żeby mnie znokautować totalnie. Ale raczej nie trafi się im. Dużo Print Stream jakby mi poleciał. To już pewny win byłby. No, ten Kumiko. Dobra, ostatnie cztery. To już raczej G G. Easy win. O, jakby ten Crimson się jeszcze trzynaście dolców kolejne. O, Oceanik przyleciał. A dobra, mamy. O! Z sto trzydzieści dolców. Na luźno. sto czterdzieści. Git. Takie jeden battle. Ładnie. Dobra, druga batla. dwa na dwa underdog. Anty. I lecimy. Nitro i Isamu powinni coś dobrego dropnąć. Aha. No ten print stream mógł ten Isamu dostać. Aha, konspiracja. Come on, no sypnij im. No coś tam, coś tam. Urywają. Ładnie. Ładnie urywa Nitro. Dobra, mamy. Mamy przewagę. Mamy ładną przewagę.
Come on, no sypnij mi coś dobrego. No, najlepszego, najlepiej. No ten Code Redzik u Nitro. Oj, no prawie. O, mecha. Dzień dobry, pięć dolców u Nitro. Kobalt tak blisko u Isamu. No ten Print Stream, no proszę cię. Siądź im. I konspiracja. Tak blisko. No, musim sypnąć. Dobra. Git. Wet Notion. U Batiego. Okej, trzy pięćdziesiąt jeden, oddalili się. No nie. Łe. Jest mecha. Jest mecha. To już raczej jest gwóźdź. Konspiracja. Dobita. To jest G G. To jest G G. Mhm. Nic. No to G G. Ile? sto dwadzieścia. A wydaliśmy siedemdziesiąt pięć. Ładnie. Czyli na plus, no, z dwieście dolców urwaliśmy? No, może z tyle. Urwaliśmy. Także co? To było tyle. Dzięki za oglądanie. Wbijajcie, grajcie, wygrywajcie. Ja się z wami żegnam. Na razie.